Miau! Co to za światło? Bardzo jasne! Może kryją się za nim smakołyki?
Wyłaź!
Szyj!
Słuchaj jej przyj!
Przecież pre!
Już prawie. Już. No, jaka śliczna dziewczynka. Z futerkiem i różowym noskiem.
Zobacz, jaka urocza!
Jest!
Jestem mamą?
Poznaj swojego małego kociaka. Potrzebujemy tlenu.
O nie! Bez obaw! Zajmę się tym!
Naprawdę?
Miau! Ta. Potrzebuję lekarza!
Co?
Co?
Tak! Widzicie?
Poczekaj chwilę.
Mój ząb!
To jest ważniejsze.
Wow!
No dobrze. Połóż ją tu.
W porządku, kotku!
Zobaczmy. Tak, bardzo interesujące. Ręcznik?
Nic jej nie będzie?
Odsuń się. Konieczna będzie resuscytacja.
I jak?
Zaraz się przekonamy. Pacjentka jest bezpieczna.
O, wszystko będzie dobrze, mała.
Miau!
Ach, co za ulga.
Uratowałeś ją.
<laughs>
Chodź. Zaopiekuję się tobą.
Zacznij od obiadu z kocimiętką.
Jeszcze tylko tablet. Co ty wyprawiasz? O, zgrozo. Co?
Kocham cię, kocham cię.
Okej. Powinna brać te witaminy 2 razy dziennie.
Dziękuję. Pożegnaj się z miłym lekarzem.
Daj mi spokojnie spać.
Do widzenia.
Powodzenia!
Miau!
Co to było?
Zapomniałeś o mnie?
A, to będzie twój nowy dom. Siema. Masz kota? Niesamowite! Pozwól mi ją podtrzymać. Jesteś taka urocza.
Weź wyluzuj!
Nie ściskaj jej tak. Ach, przecież to mój kot. Hej, z drogi! Nowy kierowca! To będzie trudniejsze niż sądziłam.
Hej!
Podoba ci się? Wii!
Przestań!
O!
Oddaj mojego kota!
Dobrze.
Śmierdzisz! Potrzebujesz kąpieli.
Tak.
Nie zmoknę, prawda?
A? Jak przyjemnie pachnie.
O, Chloe, uważaj!
Ups, mój błąd. Podoba ci się, kotku?
Co się dzieje? Wow!
Najpierw cię wyczeszę.
Miau! O tak! To jest to!
Mrrr. Zaraz będziesz czyściutka.
Najpierw uszy.
Dokładnie. Łaskocze?
Spójrz na te małe paluszki. Rozkoszne.
Miau! Tak jest! Nie przestawaj!
Wow, fajnie to wygląda.
Spodoba.
Podoba jej się.
Miau! O tak! To jest życie! Jestem w siódmym niebie!
No proszę, ładny i czysty kotek.
Mrrr.
Aż miło się przytulić.
Chloe, co ty wyprawiasz?
Tylko sprawdzam. Działa. <laughs> Dawno nie podlewałam. Coś tu brzydko pachnie. A no tak. Kto mógłby zrobić coś takiego? Wygląda na dzieło naszego kotka. Masz coś na swoją obronę?
O, miau!
Kto to posprząta?
Miau! Proszę nie bądź zła, nie chciałam!
Te oczy. Nie mogę się na niego gniewać. Tylko ten jeden raz.
Kocham cię, Chloe!
Ja też cię kocham, kotku. Sama to wyczyszczę. Chodź tutaj. Już nigdy na ciebie nie nakrzyczę. Czas na pewną zmianę. Oto twoja kuweta. Widzisz? No dalej. Rób swoje.
Miau! Co ja jestem na plaży? Nie ma mowy!
Nie chcę korzystać z kuwety. Już wiem. Robię to tylko dla ciebie. Ochyda. Och, jeszcze ciepłe. Dlaczego nie założyłam do tego rękawiczek? Czaisz już? Właź i załatwiaj potrzebę. To by było na tyle.
Przepraszam, Chloe, czy masz?
Przeszkadzam w czymś? To na długo zapamiętam. <laughs> Widzisz? W ten sposób. O.
Brak mi słów.
Stella! No to super. W porządku, kotku. Wszystko dla tego ślicznego noska.
Szybko, chodźmy!
Czy muszę...
Szybko, bo spóźnimy się na autobus!
O rany.
O! Zostawiacie mnie tu samą?
Nie! Co my teraz zrobimy?
Chloe?
Użyj tego. To mini kamerka. Daj mi to. Włączona? Proszę bardzo.
Miau! Jesteś tego pewna?
Będziemy cię obserwować ze szkoły. Doskonale. Pa! Do zobaczenia. Bądź grzeczną dziewczynką.
Ludzie mają o wiele za dużo rzeczy. Miau! Jak przytulnie! Wyślijmy kilka e-maili. Wow, czy to YouTube? To mój rodzaj rozrywki. Zastanawiam się, jak radzi sobie mój kumpel. Hej, dawno miau tu nie było. Wróciłyście!
<laughs> Co tu się stało? O! Kotku!
Chodź no tu!
To po prostu niedopuszczalne. Bardzo niegrzeczne. Gdzie ona poszła?
O nie!
Tam!
Jest za szybka!
Niegrzeczny kot. Cóż, musimy posprzątać ten bałagan.
Miau, jak milutko!
Stella, nie uwierzysz w to. Kocięta są popularne na TikToku.
Myślisz o tym samym, co ja? Kotku!
Wolałabym się przespać. Miau!
Dwie dziewczyny i jeden kot szturmem zdobywają media społecznościowe. Proszę spojrzeć na to.
Wszystko kręci się wokół kotów, kotów, kotów. Smakują ci moje palce? Chyba po prostu jesteś głodna. Lubisz mleko, młoda damo?
Sama nie wiem.
Dlaczego nie chcesz jeść? Jesteś wybredna, co? Mam pomysł. Są tu jakieś głodne koty? Zajmę się tobą.
Miau! Mamo, czy to naprawdę ty?
Prawie, ale bliżej nie będzie. Obiad podano.
Miau! Przekonuję się do mleka. Wcale nie najgorsze.
To rzeczywiście działa! Hej, co się stało z mlekiem? Nieważne. Potrzebujesz trochę? Teraz twoja kolej, baw się dobrze. Dobra dziewczynka. Czekałam na ten odcinek. Czemu przerwali?
Wiadomość z ostatniej chwili. Kobieta poszukuje swojego zaginionego kota.
O, czy to możliwe? Wierzyć się nie chcę.
Opowiedz swoją historię.
<laughs> Chcę tylko znaleźć mojego kotka. Ktokolwiek ją widział, tańczyła w kapeluszu. Tak za nią tęsknię.
Jeśli posiadacie jakieś informacje w tej sprawie, prosimy o kontakt na poniższy numer.
A, czy to ten sam kot? Czy powinnyśmy? To ten kot.
To ten kot! Co to za hałas?
Musimy do niej zadzwonić.
Nie chcę! Ona jest moja!
Ale musimy. Czasami cię nie znoszę. Ktoś jest u drzwi.
O?
Tak szybko? Chodź. Już idziemy.
Macie mojego kota?
Straszne. To tylko cienie. Wyluzuj.
Rozmawiałyśmy przez telefon?
Proszę się nią zaopiekować. Uwielbia przytulanki.
Oczywiście.
Jest bardzo mała i bardzo słodka.
Czas odpuścić. Dziękuję.
Czekaj, nie mogę.
Tak trudno było?
Nasz kotek odszedł na zawsze. Co? O. Wszystkie jej rzeczy. To po prostu zbyt smutne. Jestem kompletnie przybita.
Ja też.
Telefon. Kto to może być? Babka od kota? Że co?
Teraz należysz do mnie. Uczynisz mnie bardzo popularną. Teraz tańcz! Tańcz!
Jest tam kto?
Nie spodziewałam się nikogo. Zaraz wracam.
Witam, wygrała pani na loterii. Główna wygrana. Jest pani bogata.
Wow, to niewiarygodne.
Musi pani tylko tu podpisać.
<laughs> To wszystko?
Uratuję cię, mała. Ach, czas wracać do domu.
Miau, pomóż mi.
Wynośmy się stąd.
Gotowe!
W ciągu kilku dni dostanie pani przelew.
Kilka dni? O, irytujące! Co to jest? Ukradli mi kota! Będę wiecznie spłukana i niepopularna! Za jakie grzechy?
Grzechy!
Zostaniesz z nami na zawsze.
O, tak.
To jest twój dom. <laughs> Miau! Dom jest tam, gdzie są kocie przysmaki.
O.
Nie mam mowy, Lola, nie podoba mi się ten styl.
Ach, to na TikToka. Idzie.
Psy są lepsze.
Co tam, dziewczyny? Widziałyście mój nowy strój?
Ach, koty są lepsze.
O, zbuduję sekretny pokój.
O, ja też. Chodź, kotku.
O, nie cierpię psów!
Dziewczyno, wyluzuj!
Ja wezmę górne piętro. Jej, wszystko dla mojej kici.
O nie, będzie moje.
Ty, zdecydujmy tak, jak trzeba.
Auć! Auć! Dobra, wygrywasz. Auć!
<laughs> Koty 1, psy 0.
Milo i tak boi się wysokości, ale to satysfakcjonujące. Dobre drewno. Mogę go użyć do pokoju. O, pa!
Kici nie podobają się te poduszki. Na razie, misiu.
Ha! I'm blue, da ba di da ba da, da ba di da ba da. Wow, wygląda lepiej niż myślałam.
Ale ciężkie. Ugh, ale wygląda wspaniale. Kici się spodoba.
Tutaj jesteś.
O, moje kochanie.
Jak idzie pokój? Kiedy będzie skończony?
O, ja też cię kocham, mój piękny, mój kochany.
Naomi!
Ups, przepraszam.
Nawet razem wyglądają świetnie.
Czas je udekorować.
Tak! Uwielbiam dekorowanie.
Ha, mój będzie wyglądał lepiej. Te drzwi są dla psa idealne.
Zobaczymy.
Wow, idealne dla niego. Ale czegoś brakuje. Na szczęście widziałam samouczek. Łatwizna. Wejście dla Milo gotowe.
To wejście jest doskonałe dla kotów, ale zbyt gładkie dla kici. Już wiem.
Fuj, poranny oddech.
Przepraszam?
Dziewczyny, znowu?
Przepraszam, tato. Potrzebuję tylko tej części. Tak, to ważne. <laughs> Teraz przykleję je wokół krawędzi, aby zrobić szorstkie drzwi. Gotowe! Szorstkie drzwi dla kociego futra. <laughs> Ciekawe, czy na mnie też zadziała. <laughs> O, wow, jak to fajnie i różowo. Okej, wystarczy. O nie, pomocy! Pomóż mi, pomocy! Utknęłam! Pchaj, Naomi! Wyciągnij mnie!
Pcham!
Gotowa? Raz, dwa...
A, przepraszam.
Auć.
<laughs> Dzięki.
Nie ma problemu, moja głowa.
O, będą słodko wyglądać na ścianie. Potrzebuję do tego kolorowych markerów. Trzeba przyłożyć szablon i pokolorować markerami. O tak. O, słodkie jak kicia. Wow, jestem w tym dobra. <laughs> Te szablony są niesamowite. Zrobiłam je na wszystkich ścianach. Podoba ci się, Kiciu? Mua. Oczywiście, znowu śpi.
Wow! Też takie zrobię. Przygotuję szablon i go pokoloruję. Nie wygląda jak Milo, ale pies to pies, prawda? Gotowe. Zrobię też czarne łapki, żeby zrównoważyć róż. O tak, jestem artystką. Podoba ci się, Milo?
Niebieski bardziej pasuje do różowego, nie uważasz?
Różowy? Serio? Kto by pomyślał?
Co? Różowy jest super.
Wow! Zrobię zabawki. Przy użyciu tego słupa. I sznurka. Zrobię dla niej drapak. Muszę przywiązać tutaj sznurek i owinąć nim słup. Bardzo mocno. Oczywiście musi być kolorowy, więc go pomaluję. Będzie gotowy do drapania. Drapak dla małych pazurków. Auć! Cóż, kocich pazurków. Auć!
He? Może zobaczyła robaka? Nie, zabierzmy się za nowe zabawki dla Milo. Będę potrzebować rękawa ze starego swetra, ale też pustej butelki i smakołyków. Wypełnię butelkę ulubionymi przekąskami. Milo uwielbia kosteczki. Po napełnieniu zakręcę butelkę. Pachnie pysznie, ale też bardzo hałasuje. Teraz trzeba przykryć butelkę rękawem, jakby była ramieniem. Teraz trzeba zabawnie przewiązać końce. O tak. Gotowe. Milo, patrz!
Kto? Ja?
Milo!
Jestem mężczyzną, nie dzieckiem, Naomi.
Auć! Huh? Lepiej sobie pójdę.
I rodzinna ściana jest skończona. Co jeszcze? O, łóżko! Przepraszam.
O, jestem w połowie nogi. O, dziewczyny!
Ups. Poduszka i stary sweter. Nakryj wygodną poduszkę swetrem. Zagnij część w talii, aby przytrzymać poduszkę. Wypełnij resztę watą lub czymś podobnym. Upewnij się, że sweter jest pełny, musi być bardzo wygodny. Potem połącz oba rękawy w ten sposób, bardzo mocno. Gotowe! Każda część musi być wygodna. Zrobione! Proszę, pośród rodziny. Milo, chodź tutaj. Nowe, wygodne łóżko.
Wygodne i dla dorosłego faceta, takiego jak ja.
O, moje słodkie dzieciątko, mój piękny
Moja kicia uwielbia spać. A, mam pomysł! Raz, dwa, ściągam rajstopy.
Zrobię z nich i jej ulubionej poduszki niesamowite łóżko. Nawet kolory do siebie pasują. W ten sposób zrobię uprząż do poduszki. A potem hamak. <laughs> I powieszę go na suficie. Wow! Elastyczny i wygodny. Kiciu, wypróbuj go! To twoje nowe łóżko.
Serio, dziewczyno?
Spójrz, jaki fajny! Auć!
Wszystko okej? Uznam, że tak.
<laughs> Nieważne.
Milo, chce ci się pić?
Cóż, czytasz mi w myślach.
Jak to? O, widziałam to w 5-minutowych sztuczkach. Poidełko na rzep z butelką na wodę. Przyklejam jedną część taśmy, drugą do wcześniej zrobionej podstawy z butelką. Gdy wszystko gotowe, odkręcam butelkę. Woda wypływa i napełnia miskę. Gdy miska jest pełna, woda przestaje lecieć.
Tak. Stawiam dzisiaj drinki.
Moje maleństwo.
O, genialny pomysł! Ach, mam pewien gadżet. Fontanna dla eleganckiego zwierzaka. Trzeba napełnić ją wodą i włączyć. Idealny gadżet dla idealnego zwierzaka. Nawet wygląda jak prawdziwa fontanna. Proszę, Kiciu, wiem, że chce ci się pić, więc spróbuj świeżej wody.
Fontanny?
Patrz, to proste.
Lola, jesteś tam?
Tak? <laughs> To fontanna do picia.
Trzymaj wodę, gdyby zachciało ci się pić.
<laughs> Dzięki. Okej.
Lola, gdzie moje jedzenie?
Zwykła miska? Nuda. Nie, nie, mam coś dla ciebie. Nowy gadżet. Wow, wygląda lepiej niż na stronie. Wow, patrz na to. Ach, to gadżet do karmienia. Trzeba zdjąć górę i wsypać jedzenie. Potem połączyć obie części, o tak, bardzo mocno. <laughs> Patrz, Kiciu, to jak plastikowa miska, ale trzeba w nią uderzyć. Po każdym uderzeniu wypadają smakołyki.
Jestem głodna, Lolu! O, wygląda zdrowo i elegancko. No już, piłko, nakarm mnie, ale już!
O, podoba ci się! Nareszcie! <laughs>
Gadżet do karmienia?
O.
Myśli, że jest sprytna. Ja mam własny gadżet. Gadżet do karmienia. Wow, wygląda lepiej niż na stronie. Jej, trzeba go wypróbować. Wsypię do otworów przysmaki. Muszą być drobne. Wsypuję do każdego i ukrywam je przy użyciu przesuwanego wieczka. Milo, chodź, zobacz.
Co to za technologia? Patrz, przysmaki. Pycha. Co? Pełno tu smaczków.
O, znalazłeś! Tak szybko?
Zawołaj mnie, jak będzie więcej.
To takie proste? Powinnam spróbować. Tak, z cukierkami. Oczywiście po umyciu. I na obrotowym stole.
Wypełnię go różnymi cukierkami. Przykryję przesuwane wieczka. Wsypię jeszcze więcej cukierków. Doskonała miska na przekąski na imprezę. A dzięki improwizowanej czerwonej strzałce, mniam, mniam, których spróbuję. Pokaż mi, super przekąskowa ruletka. Co jest pod fioletowym wieczkiem z sercem? Skittlesy, tak, moje ulubione. Mniam, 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 jem jak Milo. Mniam, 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 mniam. Shake it off, shake it off.
Hej, Naomi, gdzie jest... Co? O, Naomi! Niezłe ruchy! <laughs>
Fajny ten kojec.
Potrzebujesz większego łóżka. Wszystkie samochody mają zapasowe opony. Milo ma tylko jedno łóżko. Mam! <laughs> Dzięki oponie zrobię mu większe. Widziałam ten trik na YouTubie. Usunę przednią część po jednej stronie opony. Teraz pomaluję oponę na biały kolor. Musi pasować. Gdy kolor podstawowy jest gotowy, czas udekorować oponę. Spray świetnie się do tego nada. O, Milo się to spodoba. Pomarańczowy do niego pasuje. Teraz do środka włożę dużą i wygodną poduszkę. Możecie zrobić własną przy użyciu materiału i wypełnienia. Prrr, i trzeba zmierzyć poziom wygody. Upewnijcie się, że poduszka wypełnia całą oponę i jest wygodna. Czas postawić ją przy końcu. Milo, chodź, zobacz. Ale wygodna.
Jestem skołowany. Ty też jesteś psem?
Patrz, jak miło. Milo się spodoba.
Co ona? O, dla ciebie też zrobię łóżko. Dzięki tej starej drewnianej skrzynce.
Wolę hamak!
Nie martw się. Udekoruję ją. Ha. Do środka włożę koc, żeby było ci wygodnie. A dzięki zabawkom i dekoracjom to będzie idealne łóżko. Nie zapomnijmy o kolorowych i zabawnych znaczkach. I wygląda jak całkiem nowe. Patrz, jak świetnie pasuje do pokoju. Idealnie, Kiciu. Chodź.
Wolę serio? Nie jestem w nastroju!
<laughs> Co ona? Zabawki! O, serio, Kiciu?
Nie mów, że nie ostrzegałam!
Chyba jej się nie podoba.
Potrzebujemy nowych zdjęć. O, zrobię piękną ramkę. Potrzebuję kartonu i markera. Będziesz wyglądał odważnie i przystojnie. O, patrz, co mama ci przygotowała. Hej, Milo, jestem Krypto.
Patrz, jestem super psem.
Ojejku, wyglądasz słodko. O, uśmiechnij się do mamusi. Pod tym kątem.
<laughs> Okej, to zbyt wiele.
Milo, moja mała gwiazda filmowa. O.
Skąd ten hałas? O, Ukradnę jej pomysł. Też mam karton i markery.
Co? Lola, musisz przestać!
Jak myślisz? Jestem Batmanem. Kiciu, to dla ciebie. Chodź, jedno zdjęcie. <laughs>
Mówię serio, Lola, zwariowałaś!
O, wyglądasz słodko. Zrobię zdjęcie.
Nawet o tym nie myśl!
Ha, Kiciu, gdzie ona jest? A, tutaj jesteś.
Udawaj martwą, wtedy sobie pójdzie!
Jak myślisz, Milo?
Stać cię na więcej, ale jest okej.
O, nasz sekretny pokój jest w twoim stylu, taki spokojny.
O, moja słodka księżniczka. Elegancka jak twój sekretny pokój. <laughs>
Jeśli jest sekretny, to dlaczego wciąż tu jesteś? Słuchaj, jesteś ekstra, ale koty są niezależne. Zostaw mnie! Znowu zaczyna!
Mój pokój jest lepszy, tak tylko mówię.
A, co? Nie ma szans.
Mój jest dużo lepszy.
Mój pokój jest lepszy.
Nie, mój pokój jest lepszy.
Mój pokój jest lepszy.
Mój pokój jest lepszy.
Mój pokój jest lepszy.
He?
Kiciu?
Co?
Co? Niebieski lepiej pasuje do mojej osobowości.
Zobaczmy na górze. O, zdrajca.
Patrzcie, Kicia dała mi swoje łóżko.
Zamienimy się pokojami?
Tak.
Zróbmy to.
<laughs> Przesuń się.
Ty się przesuń, daj mi przejść.
O, podoba ci się? Wreszcie jesteś zadowolona.
Wiesz co, kocham twoje pozytywne nastawienie.
O, powinnam wiedzieć, że wolisz różowy.
Różowy? Przestań.
Wow, widok jest lepszy. Pa, pa.
Do zobaczenia.